Hej, witam Was serdecznie. Ja zapraszam Was na unboxing gry Battlefield 3. No i przód opakowania przed Wami. Powiem Wam, bardzo fajna grafika została tutaj umiejscowiona. Tutaj mamy jakiś pojazd opancerzony, dalej w tle czołg, myśliwce, postać jakiegoś tam żołnierza. Być może jest to główny bohater, którym przyjdzie nam sterować w grze. Na dole mamy polską wersję językową i w dodatku jest to dubbing, co mnie zdziwiło. Ograniczenia wiekowe, informacja: do aktywacji produktu wymagane jest połączenie z internetem. Twórca gry, czyli DICE, i wydawca EA Games. Bok opakowania. Z tyłu natomiast mamy trzy zdjęcia z gry, no jedno pokaźnych rozmiarów. Mamy też nagrody wyszczególnione, jakie zdobyła ta gra. Na dole mamy na przykład logo Frostbite 2, bo właśnie taki silnik jest tutaj zastosowany w tej grze, ale są też inne loga oczywiście, jak widzicie. Może przybliżę Wam obraz na wymagania sprzętowe, bo to jest też dosyć ważna kwestia. No i myślę, to tyle z zewnątrz. Zajrzyjmy do środka i od razu Wam muszę wyjaśnić taką kwestię. O, tutaj coś takiego. Tutaj mam wydrukowany i naklejony własnoręcznie swój numer seryjny gry. Oczywiście on jest już przypisany do konta Origin, który jest wymagany, aby zagrać tą grę. Dlaczego coś takiego? Właśnie ja zdecydowałem się na zakup samego pudełka z płytami i zaraz pokażę Wam te dwie ulotki. Nie było w tym wydaniu klucza, ponieważ grę dostałem zupełnie za darmo, jako rekompensata za problemy po premierze gry SimCity. Tam było kilka tytułów do wyboru, ja wybrałem właśnie Battlefielda trójkę. A zakupiłem taką wersję z płytami po prostu, aby zagrać tą grę, trzeba pobrać naprawdę wielkiej ilości danych. Tutaj, jak widzicie, znajdują się dwie płyty. Taka ciekawa tutaj wkładka jest i to jest płyta numer 1, a tu jest płyta numer 2. I teraz dwie ulotki. Mamy Mass Effect 3, z drugiej strony EA Gun Club i coś takiego. Można odblokować jakąś broń M1911 w trybie wieloosobowym, taka informacja. I druga ulotka Medal of Honor reklama, a z drugiej strony już Zapowiedź, jakby reklama, powrót do Karkand, czyli dodatku DLC do Battlefielda trójki. Także tutaj jeszcze powinna być trzecia ulotka z informacjami, jak zainstalować grę, gdzie aktywować, wpisać klucz. No i oczywiście sam klucz. U mnie tej informacji zabrakło, jako że właśnie miałem po prostu taką nagrodę, rekompensatę za free od EA Games. I myślę, że to tyle, jeśli chodzi o tą grę. Także ja się będę z Wami żegnał. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!